Cześć, z tej strony Łucek, witajcie na moim kanale. Dzisiaj kilka słów na temat OPPO Find N2. Co wam mogę o nim powiedzieć, jakie moje wnioski, jakie uwagi, czy telefon fajny, niefajny, ciekawy, nieciekawy, warty uwagi, czy też nie, moje wrażenia. No na pewno składak. Jak ktoś lubi i chce tego typu rozwiązanie, jest to jedna z wielu opcji, jakie ostatnio mamy na rynku. Mamy Oppo, mamy Samsunga, mamy Motorola też ze składakami, więc tak się składa, że wszystkie trzy są u mnie i Oppo jak wypada? Moim zdaniem mogłoby mieć troszeczkę mocniejszy procesor. Dimensity 9000 Plus nie jest jakimś najszybszym prockiem, to w speed testach widzimy, jakby to był Snapdragon 8 Gen 2, no to naprawdę byłbym bardzo zadowolony z tego telefonu. A tak jest takim na poziomie, nie wiem, Motorola E40, tego typu smartfonem, czyli to nie jest jakby topowa jednostka w nim użyta. Tego mi tutaj trochę brakowało. Na pewno fajnie, że jest etui, jest case'ik. Fakt, że on się turbo palcuje, naprawdę. Trzeba myć ręce co chwilę, żeby to jakoś wyglądało. Tak to ten telefon po prostu jest utytłany niemiłosiernie, no ale cóż, taki urok. Jeżeli zdejmiemy sobie case, no to na pewno telefon wygląda zdecydowanie fajniej. Mi się turbo podoba to rozwiązanie, chociaż to, co zrobiła Motorola, o niej jeszcze nie było na kanale, jest jeszcze lepszym opcją. Co do samej wytrzymałości smartfona, no, ja wiem, że się zdarza, ale to, że już smartfon miał jakieś białe tło, nie mam. Trzeba by coś włączyć, jakąś aplikację. To, że w smartfonie już ekran się trochę uszkodził, no to trochę minusik. Ja domyślam się, że pewnie to ten fon testowy widać to takie wygłębienie. No cóż, może ktoś gdzieś coś nacisnął, nie wiem. Przy swajpowaniu, właśnie. Kwestia swajpowania stąd. Zawsze każdy jeden składak ma tą irytującą rzecz, że są te zawiasy i tu się palec ciągle opiera na tym. Powiem wam, że w Oppo dosyć mało wystaje ta część, więc jest to na pewno jakiś plus w przypadku Oppo, które właśnie otóż tak jest. Trochę zdejmowanie irytuje tego case'a, no ale no spoko, wiadomo, robimy to raz na jakiś czas, jest ok. Gdzieś jakieś ryski złapie, coś tam, normalna sprawa. W fonach, które służą do testowania. Poza tym zawias dosyć luźno chodzi. Powiem wam, nie jest jakiś taki twardy, spoko. Jego twardość jest taka moim zdaniem wystarczająca. Na pewno jeszcze kwestia, to mówię przy każdym z tych składaków, które mają te folie i tak to zawsze wygląda, że po prostu bardzo, bardzo cienka jest tutaj przerwa, tu się dosyć brudzi. I specyficzną cechą tego też folii, którą macie tutaj fabrycznie, ona robi czerń bardziej niebieską. Gdzieś coś poświecicie i właśnie taka ta czerń, jak patrzymy z przodu, jest ok, ale gdzieś jakieś większe światło, dziwnie ona rozprasza i odbija bardziej na niebiesko, jakby Ta folia, która tutaj jest użyta trochę, no zresztą widzicie, o co chodzi. To powinno być białe, a jest to fioletowo-niebieskie. Taki urok folii, która tu jest fabrycznie założona. Może przez to nie jest tak bardzo jasny ten wyświetlacz, bo w testach nie wychodzi on za bardzo i też widać podczas użytkowania, że nie świeci on jakoś tak turbo, turbo, turbo jasno. Na pewno fajny jest ten wyświetlacz tutaj. Może nie jest to, co zrobił Samsung w swoim flipie, że to on jest taki bardzo wielki, no ale jest to, co być tutaj powinno. Można sobie widgety podogrywać, posprawdzać. Ma to jakąś wygodę użytkowania na pewno, powiadomienia, te sprawy, funkcje do telefonu, czyli jeżeli chcecie coś wyłączyć, włączyć, no to no spoko. To moim zdaniem jest ok. Co do tego, że nie jest najszybszy, to nie znaczy, że nie jest jakiś turbowolny, wiadomo. W miarę responsywnie działa, no ale na pewno narzekać muszę na zarządzanie RAM-em w tym telefonie. W każdym jednym moim speed teście telefon prawie nic nie trzymał w RAM-ie. Czy to aplikacje, czy to gry dziwnie skrojone są, wiadomo, pewnie da się to jakoś zoptymalizować, no ale ja testuję fony w domyślnych ustawieniach, w domyślnych ustawieniach wychodzi to tak, jak jest. Brzmienie telefonu samego z siebie poprawne, spoko, ok. Głośniki stereo, więc jak najbardziej tutaj na plus, do tego nie mam żadnych zastrzeżeń na pewno. Co do temperatur, troszkę się grzeje, ale nie jest to jakaś taka turbo gorączka jak w flagowych smartfonach, więc film z temperaturami macie, zobaczycie sobie, jak to mniej więcej wygląda. Fotografia i Hasselblad, czyli wsparcie tak naprawdę tutaj fotek. Powiem wam, że jest okej. Jak za tą cenę zdjęcia nie są przemalowane, nie są przekoloryzowane, czyli takie AMOLEDowe, raczej wychodzą normalnie po prostu, tak bardziej naturalne. Czasami gdzieś jakieś małe mamy zaburzenie w temperaturze barwowej pomiędzy jednym a drugim obiektywem. Czasami trochę z ostrzeniem jest dziwnie, mam wrażenie, że te zdjęcia przy większych zoomach są bardziej rozmyte niż u innych, tak mi się wydaje, więc tutaj nie wiem, czy te powiększenia aż tak bardzo są użyteczne. Jeżeli chodzi o noc, nie, mi się w nocy bardziej podobają takie trochę przekoloryzowane te fotki i tutaj one są bardziej naturalne i nie do końca to kupuję. Takie te barwy w tych nocnych zdjęciach są niby to naturalne, ale jakieś takie trochę poprześwietlane, no dziwnie, dziwnie. Nocnych zdjęć bym nie polecił w tym smartfonie. Jeżeli chodzi o dzień i naturalność, jest poprawnie, ale jakiś turbo najlepszy telefon co do zdjęć to na pewno moim zdaniem nie jest. Zresztą zobaczcie sobie film odnośnie fotek, zobaczcie, jak one wychodziły. Myślę, że to na pewno wam pomoże. No co do grania, wiadomo, można rozłożyć ten telefon i sobie gierki odpalać. Fakt, że to trochę to swipe'owanie z racji tych zawiasów może robić jakieś małe problemy, no ale cóż, jak ktoś kupuje raczej tego typu smartfon, to on nie służy do dzwonienia. No fakt, też można wykorzystywać Czasami, ale nie wszędzie opcje związane właśnie z podwójnym, z dzielonym ekranem. Można sobie jakąś aplikację podzielić i tak dalej, ale nie ma takich feature'ów, jak były na przykład w Samsungu, gdzie macie myszkę, tego typu rzeczy. No to tutaj Z Flip moim zdaniem od Samsunga wypada lepiej. Więc no, ciekawa opcja jak na telefon składany. Czy najlepsza? Moim zdaniem chyba jeszcze nie. Wydaje mi się, że parę jeszcze ewolucji tych flipów powinno być od Oppo i myślę, że będzie jeszcze lepszy. Drobne wady są, no zalety raczej chyba też mówię, po prostu działa, działa dobrze. Wszystko ma to, co być powinno, choć mówię szczerze, jakbym miał wybierać ze składaków, które miałem u siebie ostatnio, czyli Z Flipa, Motorolkę Razera składaną i właśnie Oppo, to chyba na Oppo bym się tak bardzo nie zdecydował. Na razie Z Flip w składakach z racji funkcjonalności opcji bardziej moje serduszko skradło. Oppo jest poprawne, działające, ale nie ma tego wszystkiego, na co ja zwracam uwagę, a niektóre rzeczy troszkę mi przeszkadzają, tak jak na przykład to, że ten ekran jest niebieski w czerni. Ta folia jest dziwna. Po prostu. Tyle. Tyle myślę o Z Flipie. Zobaczcie, sorry, o Findzie N2 Flip. Zobaczcie sobie całą playlistę, zobaczycie co i jak. Tyle. Z tej strony Łucek, trzymajcie się ciepło. Hej.